Raven efn004 to frytownica niskotłuszczowa o ogromnych możliwościach. Znajdziesz w niej aż 10 programów automatycznych do smażenia ryb, kurczaka, kotletów, pizzy, krewetek, frytek, ciasta, pieczenia na rożnie, podgrzewania lub suszenia żywności. Programy pozwolą na uzyskanie idealnie soczystego kurczaka lub doskonale zarumienionych frytek bez konieczności samodzielnego szukania odpowiednich parametrów. Zbiornik frytownicy ma aż 12 litrów, więc możesz zrobić w nim obiad dla całej rodziny naraz. Wysoka moc i sprawny przepływ gorącego powietrza przyspieszają smażenie beztłuszczowe. Dzięki sensorycznemu panelowi sterowania wybór ustawień jest łatwy i przyjemny. Płaskie przyciski pozwolą łatwo utrzymać urządzenie w czystości. Podświetlana komora pieczenia i przeszklona szybka pozwolą Ci na bieżąco kontrolować proces smażenia, co jest dużym komfortem podczas kuchennych prac. Dzięki tej frytownicy przyrządzisz swoje ulubione potrawy bez użycia tłuszczu, aby Twoja dieta była zdrowsza. Łatwo zrobisz zdrowe przekąski. Dzięki funkcji suszarki spożywczej możesz przygotować chipsy bananowe lub suszone jabłka. W zestawie znajdziesz bęben, dwa sita, blachę, rożen i koszyk wraz z rączką. Dzięki tym akcesoriom frytownica ma wszechstronne zastosowanie. Wybierz frytownicę Raven EFN004, jeśli szukasz rozwiązania na zdrowsze gotowanie dla całej rodziny lub jeśli chcesz oszczędzić czas, przygotowując ulubione posiłki. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.